Zakupy spożywcze w Tajlandii wraz z cenami. Ananasowy zawrót głowy 4 zł 30 groszy. Banany w stylu europejskim, długie, bardzo dobrze wchodzą, 4 zł 30 groszy. Kiść bananowa tajska, takie małe tajskie banany kosztują 7 zł 40 groszy. Po ile ten ziemniak? To nie ziemniak, to kiwi. Kiwi kosztuje tutaj 9 zł 35 groszy za 5 sztuk. Trawa. Trawa jest tutaj bardzo popularna. Trawa cebulowa kosztuje 3 zł, niestety bez cebuli. Oraz oczywiście moje ulubione mango. 2 kg mango. Kilogram mango kajtuk kosztuje 12 zł 40 groszy, wyszły 3 mangi. A kilogram mango najlepszego na świecie, czyli Nam Dok Mai, tutaj też wyszły 3 sztuki, kosztuje 15 zł 80 groszy. To były warzywa i owoce, czas na nabiał. Jogurty bezcukrowe i beztłuszczowe, naturalne oraz truskawkowe, to 5,70 i to 5,70. Mleko, moje ulubione, 2 litry mleka, 10,70 w takim o. Obłędne, przepyszne szejki proteinowe, bezcukrowe, które smakują jak szejki z McDonalda. Taki jeden szejk 5 zł. Majonez o obniżonej zawartości tłuszczu, tu jest 220 gramów, kosztuje 7,60. 10 jaj KG Fre kosztuje 9,40. Kury wolne. Czas na słodkości, napoje oraz rzeczy przetworzone. Malutka niestety 50 gramów, czekolada oj gana gana jakaś tygoszka, kosztuje 5,40. Napoje bezcukrowe Est Cola kosztuje 2,40. Est pomarańcza Orange kosztuje 2,90. I produkty piekarnicze, moje ulubione, lubię bardzo pieczywo. Bułka takowa, czekoladowa, wkłada się ją do mikrofali, pyszna, mięciutka, wychodzi puszysta. Kosztuje taka buła 3,30. Bułka z frankfurterką i serem, zalana majonezem i keczupem, kosztuje 4,40. A takie bułeczki z rodzynami oraz z orzechami, jedna sztuka kosztuje 3,80. To by było na tyle, zostaw lajka, dzięki.